Chciałem dzisiaj do Was powiedzieć, na początku myślałem o tym, szykując dzisiejsze nauczanie, że powiem tylko jakby o porządku i celu spotkania modlitewnego tak bardzo ogólnie. Natomiast to, jak zaczęło się nasze spotkanie modlitewne i tak jak trwało, to czuję, że powinienem w tych kilkunastu minutach powiedzieć Wam o naszym doświadczeniu dzisiaj, żeby je podsumować, ponieważ ono, to doświadczenie, które dał nam Pan, ono chyba najbardziej oddaje to, po co my się tu spotykamy, po co my tutaj jesteśmy. I to też myślę ważna rzecz, żebyśmy o tym wiedzieli. Nie ma takiej pieśni, którą dzisiaj śpiewaliśmy. Znaczy ona już jest, bo dzisiaj powstała. Nie wiem, czy wszyscy zdajecie sobie sprawę. Te słowa niech płynie Twoja łaska i ta melodia. Nie ma takiej piosenki. Wiecie o tym, że nie ma takiej piosenki? Że nie był refren jakiejś piosenki, która gdzieś istnieje.
Już jest.
Tak, już jest. I tego typu zjawiska na spotkaniu modlitewnym nazywamy nową pieśnią. Po raz kolejny tutaj na tych naszych spotkaniach modlitewnych narodził się taki zaśpiew, taki refren, który podchwytuje całą wspólnotę, czy jakby wspólnota podchwytuje ten refren i bardzo nas ten śpiew zjednoczył. I chciałbym też, żebyście za chwileczkę, może nie wszyscy, ale jedna, dwie osoby, żebyście powiedzieli, co się działo. Ja za chwilę jakby jeszcze bardziej rozwinę, ale zanim to rozwinę, żebyście o tym powiedzieli. Zjawisko nowej pieśni, którą daje Duch Święty, którą wzbudza w nas ten rodzaj modlitwy, powiem to z takiego doświadczenia, no już 26 roku bycia w grupach charyzmatycznych parafialnych, nie liczę tutaj czasu bycia w Odnowie w Paradyżu, albo licząc, to więc od 30 lat będąc w grupach charyzmatycznych, nie zawsze to zjawisko występuje, zjawisko powstawania nowej pieśni i takiej, która jednoczy ludzi. A dla mnie jest takim znakiem, zawsze wtedy, kiedy to zjawisko nowej pieśni występuje i pojawia się coraz intensywniej, a u nas właśnie taki moment jest, dla mnie to jest znak takiego przychodzenia Bożego Przebudzenia, przychodzenia wielkiego Bożego działania. Dziś szczególnie byłem poruszony, byłem aż wzruszony na końcu, już chciałem się śmiać i płakać. Płakać ze wstydu, że ja taki niedowiarek jestem, a cieszyć się z tego, że Pan jest tak obecny wśród nas. I chcę Wam wszystkim bardzo w ogóle podziękować za to, za Waszą otwartość i za włączenie się w tę nową pieśń. Bo co z tego, że jedna czy dwie osoby by się w nią włączyły? To jest jakby wielki Wielki znak posłuszeństwa całej wspólnoty, że po pierwsze uczestnicy spotkania poddają się prowadzącemu spotkanie, tak jak nas dzisiaj prowadził Janusz z Michałem i poddawaliśmy się temu, jak nas oni prowadzili, ale także od strony muzycznej i od tej strony duchowej poddaliście się działaniu Ducha Świętego. Przecież moglibyście powiedzieć, że mam teraz jakby, ja nie lubię śpiewać, niech sobie śpiewają. Wystarczyłoby, że połowa osób by nie śpiewała, połowa by śpiewała, nie powstałaby ta nowa pieśń. Ja mam wrażenie, chyba że ktoś się wyłamał, to niech się nie przyznaje, ale mam wrażenie, niech zostanie we mnie dobre wrażenie, ale mam wrażenie, że włączyliśmy się wszyscy, że Duch Święty zjednoczył nas i to, co jest celem spotkania modlitewnego i to, co jest celem prowadzących spotkanie, zjednoczyć wszystkich we wspólnym uwielbieniu Jezusa w Duchu Świętym. I to się dzisiaj stało. Chciałem wam o tym mówić tak właśnie mądrze, a Pan Bóg dał nam doświadczenie, że zjednoczyliśmy się wszyscy w Duchu Świętym, by jednym głosem i jednym sercem uwielbiać Jezusa. Czy ktoś z was chciałby powiedzieć chociaż dwa słowa, co czuliście albo co wam towarzyszyło, kiedy była ta pieśń Niech płynie Twoja łaska?
Zanim zaczęliśmy śpiewać tą pieśń, ja miałem takie wewnętrzne odczucie, żeby prosić o wodę życia, żeby płynęła. I po prostu ta pieśń się zaczęło dosłownie.
I się zaczęło. Amen.
Śpiewałam trzema gatunkami głosu. Nisko, wysoko i bardzo wysoko. I się zdziwiłam.
Czyli wolność w śpiewaniu nastąpiła.
Nie wiem.
Ja tak to rozumiem, wolność w śpiewaniu, chwała Panu. Ktoś jeszcze jakieś miał doświadczenie?
Ja poczułem wielki pokój, ja naprawdę ręce wyciągałem, jakby mu kto dostawał jeszcze na palcach i skakał do góry, żeby przyjmować, przyjmować tylko tą łaskę. Stałem, śpiewałem. Na początku ja mam irytujący głos, więc na początku tak nieraz się próbowałem sam powstrzymać, a w pewnym momencie po prostu puściłem to wszystko i to zaczęło płynąć. Zaczęła płynąć ta łaska, chciałem w tym stać jak najdłużej, jak najdłużej w tym trwać i nie wychodzić tylko z tego.
Amen.
U mnie tak samo, to był chyba najlepszy śpiew w językach po prostu. <laughs>
Amen.
Modlitwa w językach i śpiew.
Wolność i radość.
Ja na zakończenie, dziękuję wam, ja na zakończenie miałem takie wrażenie, ja miałem ochotę w ogóle, tak się nawet próbowałem już odwrócić do ściany, w ogóle zapominałem, że jesteście, a był taki moment, że po prostu nagle wiedziałem, stoję przed Jezusem, nie było was, a ja po prostu gadałem, gadałem w tych językach i byłem tak wolny, że aż ciężko to oddać, nie? I kiedy się zaczynała ta pieśń, to ona brzmiała zupełnie inaczej niż to, co ja słyszałem w głowie, bo w głowie przypomniała mi się stara pieśń, to zdaje się Vineyard, to śpiewał już nieważne jaki zespół, to był taki powtarzający się refren. Let the river flow, let the river flow.
I ja jakby przypomniałem się te słowa, let the river flow, niech płynie twoja rzeka. A wiedziałem, że to nas niech płynie twoja łaska. I jakby to wyzwoliło tę pieśń, ta, która się potoczyła. Ci, którzy nie byli na spotkaniu modlitewnym, niech żałują, bo nie jesteśmy w stanie wam ukroić jak kawałka tortu tego doświadczenia, ale doświadczenie było przepiękne dzisiaj. I trwało, ile w ogóle to trwało? Ktoś miał orientację w czasie i przestrzeni?
Nie, zgubiłem.
<laughs> Zgubiliśmy się. Słuchajcie, dawno tak nie uwielbialiśmy, tak za krótko, nie? Ale to nie wiem, czy 20 minut, czy pół godziny, ale jak pijani. <laughs> Upiliśmy się tą łaską i ona płynęła i płynęła. Ci, którzy nie byli, raz jeszcze powtórzę, niech żałują, przyjdźcie na kolejne spotkanie modlitewne. Natomiast zobaczcie, to jest słowo, kiedy modliliśmy się jeszcze w katedrze za dom Rema Christu. Jeden z obrazów, który ciągle wracał w różnych proroctwach, to był obraz domu, z którego wypływa rzeka łaski i się rozlewa na okolice. I już nie pierwszy raz otrzymaliśmy tekst z księgi proroka Ezechiela. I ten tekst, który dzisiaj przeczytała nam Anetka, Ezechiel 47 od 1 do 12. To jest tekst, który znowu do nas wraca. I dzisiaj ten tekst jeszcze bardziej mówi o naszym doświadczeniu. Bo tutaj świątynią, ta świątynia w Jerozolimie, ona zapowiada Jezusa, żeby odczytać ten obraz. I z boku świątyni nagle zaczyna wypływać rzeka. Z przebitego boku Jezusa zaczyna wypływać rzeka. O to chodzi. I kiedy my stajemy i zaczynamy uwielbiać Jezusa, to nagle, tak jakbyśmy, tak jak Ezechiel w tym widzeniu, zaczynamy wchodzić do tej rzeki. Kiedy na początku uwielbiamy tak niemrawo, to wchodzimy i woda sięga do kostek. Ale kiedy otwieramy się na tą rzekę, to nagle wchodzimy, jest do kolan. Potem jest do pasa. Potem jest po szyję. A potem już jest tak głęboko, że przejść tego nie można. To słowo z księgi proroka Ezechiela mówi o naszym doświadczeniu dzisiaj. Z boku świątyni, czyli z boku Jezusa wypłynęła krew i woda i doświadczyliśmy tego bardzo namacalnie. A jednocześnie to słowo mówi, że ta rzeka chce płynąć dalej. Ta rzeka chce płynąć dalej. I wszędzie, gdziekolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. A drzewa, które rosną na brzegu tej rzeki, czyli ty, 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 ty i ja, drzewa, które rosną na brzegu tej rzeki, mają mieć liście i owoce, które służyć będą do uzdrowienia.
Mamy być narzędziem przekazującym łaskę, która z tej rzeki płynie przez nas. Przepiękny jest ten obraz. I traktuję go nie tylko jako przypomnienie, że Bóg chce tej wspólnoty Rema Christu, że Bóg też chce tego miejsca, które nam da, ale Bóg przede wszystkim chce, by płynęła Jego rzeka. Za chwileczkę wrócę do kolejnych, czy sięgnę jeszcze do kolejnych tekstów dzisiejszego spotkania. Ale to, co doświadczenie chwały Bożej na spotkaniu modlitewnym. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli 3 albo 4 nawet teksty biblijne, które nam pomogą w tym. Pierwszy tekst biblijny jest z Księgi Liczb, rozdział 11, wersety od 24. Tam jest historia o 70 starszych, którzy otrzymują natchnienie prorockie. Brzmi to tak, czy uniesienie prorockie. I wyszedł Mojżesz, by oznajmić ludowi słowa Pana. Następnie zwołał 70 starszych ludu i ustawił ich wokół namiotu. A Pan zstąpił w obłoku i mówił z nim. Wziął z ducha, który był w nim, i przekazał go owym 70 starszym. A gdy spoczął na nich duch, wpadli w uniesienie prorockie. Nie powtórzyło się to jednak. Dwóch mężów pozostało w obozie. Jeden nazywał się Eldad, a drugi Medad. Na nich też zstąpił duch, bo należeli do wezwanych, tylko nie przyszli do namiotu. Wpadli więc w obozie w uniesienie prorockie. Przybiegł młodzieniec i doniósł Mojżeszowi. Eldad i Medad wpadli w obozie w uniesienie prorockie. Jozue, syn Nuna, który od młodości swojej był w służbie Mojżesza, zabrał głos i rzekł: Mojżeszu, panie mój, zabroń im. Ale Mojżesz odparł: czyż zazdrosny jesteś o mnie? Oby tak cały lud Pana prorokował, oby mu dał Pan swego ducha. Popatrzcie, doświadczenie uniesienia prorockiego. Co to jest? To jest doświadczenie właśnie takiego głębokiego rozmodlenia się, kiedy zstępuje Jahwe, kiedy zstępuje duch Jahwe na ludzi, Jahwe zstępuje w swojej chwale i ludzie, ten kto doświadcza takiego zanurzenia w chwale, w tym obłoku chwały, on kiedy inni patrzą na niego, tu mamy tak ładnie zwane uniesienie prorockie, ale on się zachowuje jak pijany, bo on nie zwraca już uwagi na całe towarzystwo. Co wy mi tutaj mówicie? Alleluja, Pan jest wielki, chwała Tobie, Panie. Po prostu on jest jakby w innym świecie, bo to jest to zjawisko, które potem powtórzy się w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy ich zobaczyli, jak oni są napełnieni Duchem Świętym, jak oni wielbią Pana. Jakie były pierwsze słowa? Upili się młodym winem. To jest to nasze doświadczenie dzisiaj. Ania, mam do Ciebie pytanie, bo Ty weszłaś w trakcie. Jak wyglądaliśmy dzisiaj?
To weszłam jeszcze przed. Ona już z nami piła.
A ty już z nami piłaś? <laughs> A, szkoda, bo mielibyśmy tutaj ocenę. <laughs> Jak to wyglądało, kiedy... Ale wiecie, ja tak nie miałem ochoty otwierać oczu dzisiaj w czasie tej modlitwy, ale kiedy otwierałem oczy, co jakiś czas patrzę na was, to naprawdę byliście dzisiaj odjechani. <laughs> Byliśmy, bo ja też dzisiaj byłem odjechany. Ale właśnie to jest to. Wstępuje Duch Święty i my wpadamy w pewnego rodzaju uniesienie. I zobaczcie, to nie jest tylko nasz wytwór, co mówi Słowo Boże. To jest dar. Mojżesz był już wcześniej zanurzony w Panu. I w taki piękny, semicki sposób Biblia pokazuje, że Pan wziął tego ducha, który był w Mojżeszu i włożył w 70. Oczywiście, że to łaska Boża czy Duch Pański nie jest jakaś jak kawałki tortu, że troszeczkę odkroję Mojżeszowi i dam pozostałym, bo to jest niewymierne. Ale w ten sposób jakby Słowo Boże pokazuje, że to zanurzenie, którego był uczestnikiem Mojżesz, zostało udzielone również 70. A co piękniejsze, ponieważ było wezwane 72, to nawet na tych dwóch, którzy byli w obozie, nie przyszli na spotkanie modlitewne, na nich też stąpiło to uniesienie. Sprawdzimy, czy stąpiło na tych, którzy nie byli na spotkaniu, będą oglądać filmik. Napiszcie w komentarzach, co się z wami działo w tym czasie. Zobaczcie, to mamy jedno takie zjawisko uniesienia prorockiego. I wiecie, że kiedy objawia się w jednym czy drugim człowieku obok ciebie Duch Pański, chcę wam teraz pokazać tekst biblijny, który pokazuje, jak mocny jest duch, jak mocne jest to zjawisko, kiedy ono się objawia. Nawet jeżeli będzie wśród nas, czy przy nas, ktoś, kto będzie pod wpływem złego ducha, to również na niego może stąpić duch Jahwe i go wprowadzić w uniesienie. Na ten moment. Co on potem zrobi z tą łaską? To już jakby decyzja należy do człowieka, czy chce trwać pod wpływem złego ducha, czy chce poddać się duchowi pańskiemu. Jak myślicie, o kim mówię? Z biblijnych bohaterów? O Saulu. Ci, którzy wiernie śledzą odcinek Potrzebujecie grzeszniku, wiedzą, że na Saula stąpił zły duch. Uwaga, teraz będzie taki extended edition, czyli małe rozszerzenie do odcinka Potrzebujecie grzeszniku o ucieczkach Dawida, ponieważ już jesteśmy, sezon zakończył się na rozdziale 22. Ja opuściłem fragment celowo, nazwałem go tylko ucieczki Dawida, kiedy pomogła mu zarówno Mikal, jak też i pomagał mu Jonatan. Opuściłem ten fragment, ale dzisiaj on nam bardzo pasuje do kontekstu. Otwórzmy pierwszą księgę Samuela na rozdziale 19. Uwaga, rozszerzenie do jednego z odcinków Extended Edition I Need You, a Sinner. Potrzebuję cię, grzeszniku. Pierwsza księga Samuela, rozdział 19. Saul, powtórzę, jest pod wpływem złego ducha. Ściga Dawida. Dawid ucieka. I werset... Już muszę zgadywać, który to werset. Werset 18, niech będzie.
Uratowawszy się ucieczką, Dawid przybył do Samuela w Rama i opowiedział mu wszystko, co mu uczynił Saul. Dla tych, którzy się zgubili w historii, Samuel jest prorokiem, jest potężnym prorokiem, który usłyszał, jak Pan każe mu iść do domu Jessego i to właśnie Samuel namaścił Dawida i Dawid od tego czasu był pod wpływem ducha Jahwe. Jest to ważny szczegół, ponieważ w pewnym sensie Samuel jest takim ojcem chrzestnym, który modlił się dla Dawida o chrzest w Duchu Świętym, powiedzielibyśmy językiem nowotestamentalnym. I jeżeli masz kogoś takiego, kto cię wprowadził w doświadczenie chrztu w Duchu Świętym, to wiesz, że zawsze będziesz miał do niego sentyment i będziesz do niego szedł jako do tego pierwszego proroka, którego spotkałeś w życiu, który cię wprowadził w twoje życie duchowe. I dla Dawida Samuel jest takim właśnie ojcem chrzestnym. Dlatego, kiedy ucieka, to idzie do niego, żeby się pożalić i by szukać porady. Teraz co się dzieje? Opowiedział mu wszystko, co mu uczynił Saul. Następnie udał się z Samuelem do Najot, gdzie zamieszkali. Doniesiono o tym Saulowi słowami: Dawid przebywa w Najot koło Rama. Saul wysłał więc posłańców, aby schwytali Dawida. I to się zaczyna najlepsza akcja. Ci spostrzegli gromadę proroków, którzy prorokowali, i Samuela, który był ich przywódcą. Zobaczcie, tylko spostrzegli. Jadą posłańcy, żeby aresztować Dawida, a Samuel z prorokami właśnie ma spotkanie modlitewne. I uwielbiają Pana, i trwają w uwielbieniu. Jak ci zbliżyli się na zbyt niebezpieczną dla nich odległość, co się wydarzyło? Kiedy doniesiono Samuela, który był przywódcą, także posłańcami owładnął Duch Boży i oni też prorokowali. Popatrzcie, co się dzieje, nie? Gdyby porównać to do wodospadu Ducha Świętego, załóżmy, ja z Januszem idziemy do wodospadu. Ja mówię, ja się boję wody, ja nie chcę być ochlapany. A Janusz mówi, a ja się nie boję, ale bądź blisko mnie. I Janusz wchodzi pod wodospad, a ja stoję obok Janusza. Co się dzieje?
Też jesteś mokry.
Janusz jest cały zanurzony, ale ja też jestem mokry, na mnie też spada ten strumień. Mimo tego, że ja nie wchodzę pod sobie strumień główny, ale na mnie też nachlapie. Dokładnie tutaj tak się to zadziało. Samuel i prorocy prorokują, ci się tylko zbliżają. To w ogóle musiało kosmicznie wyglądać, w ogóle wyobraźcie to sobie, nie? Jadą posłańcy, albo idą, nie? Schwytamy Dawida, schwytamy Dawida, schwytamy, oni robią, uwielbiają, schwytamy Dawida. Boże, jaki Ty jesteś dobry, chwała Tobie, Ty jesteś miłosierny, alleluja, błogosławimy Cię, Panie. No, to jakiś kosmos jest, nie? Jadą posłańcy z zamiarem aresztowania więźnia i nagle zaczynają wielbić Boga.
Co to w ogóle? A to nie koniec historii, bo dalej jest jeszcze lepiej. A więc także posłańcami owładnął Duch Boży i oni też prorokowali. Werset 21. Kiedy doniesiono o tym Saulowi, wysłał trzech posłańców, ale i oni zaczęli prorokować. Więc wysłał drugą ekipę i druga ekipa też zaczęła prorokować. Saul udał się osobiście do Rama. Saul, w którym działa zły duch. Saul udał się osobiście do Rama i zbliżywszy się do wielkiej studni w Sekhu, wywiadywał się, gdzie jest Samuel i Dawid. Odpowiedziano mu, właśnie jest w Najot koło Rama. Udał się więc do Najot koło Rama, ale Duch Boży owładnął także i nim. I idąc, ciągle prorokował. Słuchajcie, on jeszcze nie doszedł do Najot. Już w drodze zaczął wielbić Boga, bo prorokowanie to jest wielbienie Boga. Idąc ciągle prorokował, aż dotarł do Najot koło Rama. Wtedy zdjął swe szaty i prorokował w obecności Samuela. I upadł i leżał nagi przez cały dzień i całą noc. Słuchajcie, on był tak owładnięty przez Ducha Bożego. Zdjął swe szaty i przed Bogiem mówi: Boże, przed Tobą nic się nie ukryje. Leżał nagi na ziemi dzień i noc i wielbił Boga. Wow. Jak potężny jest Duch Boży, kiedy zstępuje w swojej chwale. Jak potężny jest Duch. Kiedy przychodzi Duch, to wtedy ucieka zło. Mamy przepiękny fragment jakby w Dziejach Apostolskich w Nowym Testamencie, Dzieje 16. Przeskoczmy na ten fragment. Paweł i Sylas w więzieniu. Co robią? A tutaj, żebyście zrozumieli, dlaczego ja używam zamiennie prorokował i uwielbiał. Ponieważ my rozumiemy prorokowanie tylko jako przepowiadanie jakiegoś słowa od Boga, ale prorokowanie jest sposobem modlitewnym, ten starotestamentalny. Zanim otworzymy Dzieje, to szybciutko jeszcze Ewangelia Łukasza, rozdział 1. Werset 67. Rodzi się Jan Chrzciciel. Łukasz 1,67. Zobaczcie to, żebyście zrozumieli, na czym polega uniesienie prorockie i prorokowanie w modlitwie i uwielbianie prorocze. To, czego dzisiaj doświadczyliśmy. Dzisiaj doświadczyliśmy proroczego uwielbiania. I to jest właśnie to. Łukasz 1,67. Wtedy ojciec jego Zachariasz został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: błogosławiony Pan Bóg Izraela. Prorocze uwielbienie, uwielbianie prorocze. Błogosławię Cię, Panie Boże Izraela, Ty, który nawiedziłeś swój lud i wyzwoliłeś. Zobaczcie, tam dopiero w końcówce jest o tym, co się stanie z jego synem. Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego. Zasadniczo ten hymn Zachariasza, Benedictus, jest modlitwą uwielbienia. I w tej modlitwie uwielbienia, jeżeli poddaję się Duchowi Świętemu, to ja uwielbiając mogę też wypowiadać prorocze słowa, które zbudują mnie, zbudują innych, przyniosą uzdrowienie, przyniosą uwolnienie.
O taką modlitwę chodzi na spotkaniach modlitewnych. Po to są wspólnoty charyzmatyczne, żeby ludzie przychodząc tutaj doświadczali proroczego uniesienia, tych odprysków wodospadu. Po to tutaj jesteśmy. Po to nas tutaj Bóg powołał. Abyśmy wnosili Bożą obecność w życie innych. I przeskakujemy do Dzieje 16. Paweł i Sylas w więzieniu. Chyba najpiękniejsza ilustracja, co dzieje się wtedy, kiedy trwasz w proroczym uniesieniu, a odpryski lecą na innych. Paweł i Sylas trafili do więzienia w Filippi za to, że dokonali egzorcyzmu skutecznego. Paweł uwolnił kobietę od demona, który wróżył. Tam możecie sobie wcześniej przeczytać. Trafiając z tego powodu do więzienia. Nie załamują się, nie mają pretensji do Boga. Nie, Panie Boże, my tutaj egzorcyzmujemy, wypędzamy złe duchy w Twoje imię, Ty nas nie obroniłeś, trafiliśmy do więzienia. Oni wiedzą, że we wszystkim jest Boży plan. A więc nawet w więzieniu, w fatalnym położeniu, co robią? O północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu. Co robią więźniowie? A więźniowie im się przysłuchiwali. Paweł i Sylas byli pełni ducha i wpadli w uniesienie prorocze. A inni stali tylko obok. I chwała Boża zaczęła zstępować na to więzienie. Chwała Boża zaczęła zstępować tak mocno, że nagle powstało silne trzęsienie ziemi, tak, że zachwiały się fundamenty więzienia. Natychmiast otwarły się wszystkie drzwi i ze wszystkich opadły kajdany. Tylko dwóch uwielbiało, ale w jaki sposób? W proroczym uniesieniu, w proroczym uwielbieniu. Inni więźniowie się modlili? Tylko słuchali, a zostali uwolnieni. Z ich rąk opadły kajdany. Takie rzeczy się dzieją i wierzę, że będą się działy jeszcze mocniej tutaj u nas. Kiedy my będziemy poddawać się duchowi, będziemy wielbić, nawet nie będziemy musieli nakładać rąk na chorych, a ludzie będą uzdrawiani w czasie uwielbienia. Nie będziemy musieli modlić się wstawienniczo. Nie neguję modlitwy wstawienniczej, ona jest ważna, konieczna, potrzebna, jest to nasze narzędzie. Ale ludzie będą uwalniani. Ja nie będę musiał odprawiać egzorcyzmów, chwała Tobie Jezu, bo w czasie uwielbienia ludzie będą uwalniani. To jest nasz cel. Kiedy spotykamy się, by wielbić, to jest cel spotkania modlitewnego. Nie pomodlić się, żeby się pomodlić. Nie pomodlić się, żeby zaliczyć. Panie, przychodzimy tutaj, bo pragniemy, abyś nas porwał, abyśmy wpadli w to uniesienie prorockie, a potem resztę zrobisz Ty, a my wyjdziemy stąd szczęśliwi, pijani Tobą po raz kolejny, Twoją mocą, prowadzeni Twoim duchem.
Drugi Koryntian, rozdział 3. Na zakończenie zobaczmy ten fragment. No, czemu się Rzymian otwiera? Jest. Przeczytam tylko to słowo, ale to słowo mówi to słowo, które pisze święty Paweł, odwołanie się do Mojżesza, który był pełen chwały Bożej, jego twarz aż jaśniała. On się odwołuje do Koryntian, że właśnie Koryntianie, kiedy się spotykacie na modlitwie, powinniście tego doświadczać. My, kiedy dzisiaj doświadczyliśmy na tej modlitwie takiego uniesienia proroczego, zobaczmy teraz, co to słowo do nas mówi. Jeśli posługiwanie śmierci utrwalone literami w kamieniu dokonywało się w chwale, tu mowa jest o posłudze Mojżesza, tak iż synowie Izraela nie mogli spoglądać na oblicze Mojżesza z powodu blasku jego oblicza, który miał przeminąć, to o ileż bardziej pełne chwały będzie posługiwanie ducha. Mojżesz posługiwał literze prawa, mówi święty Paweł, czyli posługiwał śmierci. On tak dosyć mocno jako faryzeusz dokopuje teraz innym faryzeuszom. Ale mówi, Mojżesz służył prawu, a jego oblicze jaśniało chwałą Jahwe. I to przeminęło. I mówi, o ileż bardziej my, którzy posługujemy nowemu przymierzu, posługujemy chwale, która nigdy nie przeminie. O ileż bardziej my, jeśli posługujemy Panu w Duchu Świętym. I przeskoczę teraz do momentu, do wersetu 15. I aż po dzień dzisiejszy, gdy czytają Mojżesza, chodzi o Żydów, zasłona spoczywa na ich sercach. A kiedy ktoś zwraca się do Pana, zasłona opada. Pan zaś to duch, a gdzie jest duch Pański, tam wolność. My wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską. Zobaczcie, to jest nasze dzisiejsze doświadczenie. Odsłoniliśmy swoje twarze, zostawiliśmy na boku swoje obawy i zaczęliśmy się poddawać Duchowi Świętemu i uwielbialiśmy Go. Płynęła łaska, my byliśmy coraz bardziej pijani tą łaską i z odsłoniętą twarzą wpatrywaliśmy się w jasność Pańską. I teraz co się dzieje? Jaka z tego dla nas korzyść? Po co my to robimy? To słowo to pokazuje. Po pierwsze, my sami, każdy z nas jest uwalniany w tym momencie. Bo gdzie Duch Pański, tam wolność. Jesteś uwalniany wtedy, kiedy poddajesz się Duchowi Świętemu w uwielbieniu. I dalej, my wszyscy z odsłoniętą twarzą za sprawą Ducha Pańskiego wpatrujemy się w jasność Pańską, coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu.
Druga ważna korzyść. Po pierwsze wolność, czyli z nas, tak jak z Pawła i Sylasa i z więźniów opadają kajdany, kiedy uwielbiamy, a po drugie, kiedy trwamy przed Panem, upodabniamy się do Jego obrazu. To jest najpiękniejszy sposób stawania się podobnym do Jezusa. Przebywanie z Nim, aż będziemy do Niego podobni. Po to są spotkania modlitewne, bo samemu w domu można i nawet trzeba się modlić modlitwą uwielbienia, długo i płomiennie, ale w domu jest ciężko, a we wspólnocie jest siła. I po to się gromadzimy na spotkaniach modlitewnych, aby doświadczać wolności, aby wpatrywać się w jasność Pańską i aby coraz bardziej stawać się do Jezusa podobnym. Ciąg dalszy nastąpi. Amen.
Amen.
Amen.